To śmierdzi jak miód z moczem, naprawdę. E, I z takimi skarpetami potreningowymi. To jest jak ta poduszka tempura. No, wciskasz dłoń, ona się wtapia, ale potem ona tak wychodzi i wraca do swojej formy, a nie jest taki flaczek, że wtapiasz rękę i tam ta dziura zostaje, albo się tak trzęsie i tak uuu.
A, <laughs> zatapiasz się, no tak. To prawda, wolniutko. No jest taka jak moja pupa. A, ale będzie inaczej. Czy mam być trzymaczką dzisiaj?
Możesz, o, jak taka hostessa.
Czuję się dzisiaj trzymaczką, ale z dużym zainteresowaniem oglądam, co Kaja wybrała, bo ja nie mam w ogóle do tego serca, ani czasu, ani w ogóle...
Proszę.
Lo, ja pamiętam, jak mówiłam w dwa dziewiętnaście, lato dwa tysiące moje. Dobra, teraz to powtarzam, lato dwa tysiące dwudziesty pierwszy y, moje.
Ale teraz lata nie było. <laughs> No, czekaj i wypijmy za to. Ja powietrzem, ty kawą, zdróweczką, kochana. Mniam, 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 mniam.
Hej!
Cześć.
Przygotowałyśmy dla Was kolejny haul. Haul!
Ho, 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 ale to jeszcze nie jest ho, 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 ale będą.
Haul! Haul! Ale niedługo haul e, zakupowy, domowy, dekoracyjny w wykonaniu tej oto tutaj pani.
<laughs> Tak, to ja.
Zapraszamy.
Zapraszamy. Ja widzę, że dzisiaj mamy tempo e, takie konkretne, więc bez zbędnego gadania przechodzimy.
Ekspres.
Mamy kilka rzeczy, ale bardzo fajne. I zaczniemy od takiej, no chyba dla mnie najfajniejszej rzeczy, takiej perełeczki. Oj, przykleiło mi się to, to przykleiło mi się, bo to ma takie z mm, nóżki gumowe.
No to jest,
To jest radio, e, które wygląda obłędnie.
to jest rewelacja.
To jest takie radio stylizowane na lata sześćdziesiąte, w takim trochę stylu vintage. E, Ja bardzo lubię tego typu dodatki, dlatego że to są dodatki, które idealnie pasują do wnętrz e, takich bardziej klasycznych, mm, ale również pięknie wyglądają we wnętrzach bardzo nowoczesnych. E, Jeżeli działa i słuchajcie, to jest hit, bo to jest radio, które ładujecie sobie i ono jest przenośne, bezprzewodowe i działa siedem godzin.
Działa?
Możecie podpiąć sobie telefon do tego radia i puszczać muzykę z telefonu, która będzie leciała przez te głośniki.
Ej.
Ma taki waniliowy kolor, bo to nie jest biel. Nie wiem, jak Wy będziecie to widzieć na ekranie, natomiast nie jest to czysta biel.
Mhm.
Był jeszcze w takim kolorze pistacjowo-niebieskim, też przepiękny kolor taki... E, Taki, ja to mówię, to są takie kolory do takie, takie dziecięce, takie, takie trochę retro, takie pastelowe, delikatne, ale przepięknie to wygląda.
O, ja wiem. No wiem. No jak lody pistacjowe trochę. Pokaż.
Tu ma oczywiście antenkę z tyłu. Ja pomyślałam sobie o tym, że chciałabym postawić to w kuchni na blacie.
No właśnie.
Bardziej jako taka dekoracja, dlatego że ja nie potrzebuję w domu mieć radia jako radia, bo mam jakby system dźwiękowy w domu nagłaśniający, więc nie jest mi to potrzebne, ale jako taki element dekoracyjny albo latem, słuchajcie, to jest bardzo fajna opcja, jak spędzacie e, na przykład czas na tarasie To bierzecie sobie takie przenośne radyjko ze sobą do ogrodu, do tarasu i cieszycie się fajną muzyką i pięknym wyglądem, więc czego chcieć więcej?
No. Mm. Ale gdzie kupiłaś?
A Biedronka! sto dziewiętnaście złotych. I słuchajcie, teraz jeszcze, żeby nie było, że część rzeczy już nie możecie dostać, bo obawiam się, że już mogą być problemy z tym, bo Biedronka ma krótkie serie, więc ja jestem kochana i znalazłam dla Was to radio. To jest, słuchajcie, firma Vintage Cuisine, e, która również ma swoją e, stronę internetową.
Tak. I można kupić online.
E, I można kupić online. Słuchajcie, wejdź, wejdźcie, będzie w opisie, to jest strona verstore kropka com e, i tam jest cała ta e, seria, bo tam jeszcze były takie chyba e, toster, była mikrofalówka, były garnki.
Czyli link będzie w opisie pod filmem. Mm.
E, co prawda w Biedronce kosztowało to sto dziewiętnaście złotych na stronie, teraz patrzę sto dwadzieścia dziewięć, więc jest dziesięć złotych różnica, ale no nie jest to jakaś straszna różnica.
Ekstra.
Macie dostępne i te jasne, i te zielone, także jak komuś się podoba, to link będziecie mieli pod spodem, żebyście mogli sobie zobaczyć. No i co? Fajne.
Fajne.
Przechodzimy dalej. Szybko, ekspresowo.
Kolejna taca.
Tak, ale od razu Wam pokażę.
Ale jaka ładna.
Oczywiście y, są y, filcowe zabezpieczenia.
Kaja mnie nauczyła tego, żeby zawsze e, przyklejać, żeby nie rysować mebli.
Tak. Co prawda kształtem trochę nie dobrałam, bo nóżki są okrągłe, ja mam kwadraciki, ale dobra, już na szybko potrzebowałam. E, I tutaj macie e, lustro. E, przez to wygląda...
Która to jest twoja taca?
Donia, to, to są, to jest tak jak pytanie kobiety o wiek. To są pytania, których się nie zadaje, po prostu.
Dobra. Mąż pewnie zadał takie pytanie.
<laughs> Nie, on już się w ogóle nie ogarnia, ale na całe szczęście nikt nie ogarnia dalej.
Aha, nie pyta. Dobrze.
To jest taca do łazienki. Stwierdziłam, że kosmetyki, których używam codziennie, e, chciałabym mieć taką mniejszą tacę, gdzie sobie wystawię te wszystkie ładne e, pojemniczki, flakoniki, pudełeczka, puzdereczka i inne tego typu bździdełeczka. E, na tym, e, na tej tacy, na tym lustrze będzie to wyglądało super i wygląda to super, jestem mega zadowolona. Jeszcze e, powiem Wam tylko, że jak kupiłam ją stacjonarnie już jakiś czas temu w H i M Home i taca miała tutaj na szybie taką małą ryskę.
Gdzie?
Podeszłam do pani zapytać się, czy mają jeszcze jedną. Pani powiedziała, że jest ostatnia, ale że jeżeli chce, to może mi dać rabat, więc dostałam jeszcze piętnaście procent rabatu. Także warto też stacjonarnie oglądać takie rzeczy, bo jeżeli gdzieś tam zobaczycie, że coś jest nie do końca idealne, zawsze możecie iść zapytać panią, czy jest jeszcze jedno, albo czy ewentualnie z tego tytułu możecie dostać rabat.
Dokładnie.
Zapłaciłam za nią około pięćdziesiąt kilka złotych, wyniosła mnie.
Jest taka solidna, nie?
To jest metalowa, jest w złotym kolorze, jak y, zapewne wiecie, albo część z Was jeszcze nie wie.
Nawet.
Ostatnio w ferworze kupowania złotych dodatków jestem permanentnym, więc wszystko co złote to oj, oj, oj.
Znaczy lubimy złotą biżuterię, bo mówimy o tym w jednym z filmów, natomiast dodatki też wyglądają ekstra.
Tak. Tak.
No nie?
Mhm.
Tylko jeden mam problem taki, że na przykład u mnie by się nie sprawdziło, bo wiem, że musiałabym te kosmetyki, które odkładam, żeby one były czyste, żeby ta szybka nie była za chwilę oklapana I brudna i u mnie przypuszczam, że po jednym dniu już...
No trzeba to czyścić, tak. Znaczy no kurz osadza się, no to nie unikniemy takich rzeczy, ale...
Ale wiesz, nawet krople wody z kosmetyków, czy jak coś sięgasz, okej, i czyściutkie i...
A, to nie, to ja to zawsze mam suche. Znaczy staram się, żeby po prostu... No nie zawsze jest tak, że one są idealnie czyste, no umówmy się, no to jest życie, ale trzeba to po prostu wycierać, tak jak się kurzy i się brudzi wszędzie, tak?
Okej. Jak chcemy mieć ładnie, to nie tylko ładne dodatki, ale ma być czysto, koniec, kropka.
Koniec, kropka, tak, koniec, kropka. Donia tutaj ma y, pyszną kawkę.
Nie zdążyłam jeszcze wypić.
Nie zdążyła wypić, ale nawiązując tematycznie do jej kubeczka, ja Wam pokażę jeszcze jeden fajny kubeczek, który kupiłam w Pepco. To, co mnie się najbardziej podoba w tym kubku, to to, że jest on biało-czarno-złoty, czyli to są moje ukochane kolory, które dla mnie są totalnie ponadczasowe i one będą zawsze modne i zawsze będą wyglądały fantastycznie.
W porównaniu do białego to taki bardziej krem, proszę panią.
Ja bym z kremem to nie szalała aż tak, jest to taka złamana biel, ale wiecie, niektóre biele wpadają w szarość, one są takie chłodne, inne biele są ciepłe, ale beż to na pewno nie jest, bo to też nie jest taki, wiesz, nie jest taki bardzo ciepły, ale to jak kupicie nawet z innej serii tą samą rzecz po jakimś czasie, ona też może być odcieniem inna.
Okej, dobrze. To prawda. No tak, tak.
Tak samo jak jest z płytkami, jak kupicie płytki z różnych serii, one też się różnią odcieniem.
Fajny. To prawda. Pod, kojarzy mi się z kartami, z karo akurat, bo to jest ten kształt i ta obwódka złota robi robotę.
Tak, tak. Jest urocza, prawda? A ja ostatnio mam fazę na zasadzie strasznie mi się podobają płytki na podłodze, które są białe i na tych rantach mają te takie czarne rąby. I oszalałam po prostu, jak widzę takie podłogi, to aż, o Jezus, moje serce.
Zmieniasz podłogę w domu?
No nie, no myślę, żeby mnie mąż zabił po prostu.
W nowym domu.
Może w nowym kiedyś to na pewno, jak będę, mi, będzie mi dane mieć kolejny dom, to na pewno będzie inne, ale to rzeczy się nudzą.
<laughs> Super.
W każdym razie, niestety jest jedna wada tego kubka. Nie możecie go myć w zmywarce ani wkładać do mikrofali.
Myć.
Przypuszczam, że jest to związane z tym metalowym, złotym, malutkim elementem.
Tak. To zazwyczaj tak jest.
Więc nie jest to na tyle praktyczne i tak bardzo wygodne, jak na przykład macie większą ilość gości i nie wiem, osiem dziesięć osób na przykład ma takie kubki.
Ale na kawkę codzienną
Ale na kawkę, czy nawet jak wiesz, dwie, trzy osoby siedzą, to jest w ogóle żaden problem. I fajne jest to, że jest lekki, prawda?
jest lekki.
Bo niektóre takie kubki są bardzo ciężkie. E...
Chociaż ja lubię ciężkie na przykład, ale wiesz, spojrzałam na niego, chciałam sobie zrobić w tym kawę, ale stwierdziłam, że, bo sama sobie tu się rządzę i robię kawę, ale stwierdziłam, że pewnie nie można włożyć do mikrofalówki, a podgrzewam zawsze mleko bez laktozy.
No i dobrze. Ale zobacz. Patrz, Pelasiunia.
No jest znaczek.
Jest, nie wolno, nie wolno.
Patrzcie. Nie wiedziałam nawet, że takie znaczki istnieją.
<laughs> No.
No, więc zrobiłam sobie w innym kubku, no i już fajne.
A i chyba kubek kosztował około pięć złotych?
No właśnie Pepco pod tym kątem to naprawdę
Tak, więc... I są jeszcze dostępne, także idźcie i kupujcie i cieszcie się.
tak.
Ja przynajmniej jak myślę o jesieni, to pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to są świece, które zaraz pokażę, ale podusie. No i nie mogłoby y, zabraknąć podusi.
Mm.
E,
Podusie też kupowałaś? Całość, w sensie poszewkę i?
nie, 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 nie.
Okej.
Same poszewki, wkład już jest kupiony, wkład jest kupiony w IKEA. E, I to jest poduszka z organicznej bawełny, e, wielkość H and M Home.
How I, how hm home?
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt jest jej wymiar. One były jeszcze w odwrotnej kolorystyce, czyli było czarne tło i takie mm, biało-beżowe y, tutaj te, y, te wzory. Natomiast z racji tego, że ja mam ciemną kanapę, więc stwierdziłam, że ładniej będą wyglądały jasne poduszki.
Fajne.
Oczywiście to jest poduszka dekoracyjna.
Przyjemne. Nie wolno na niej leżeć, się dowiedziałam, ani w ogóle dotykać.
Dekoracyjna. No, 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 nie wolno. Nie no, dotykać można, ale to nie są poduszki do leżenia, tylko do dekoracji, bo jak się na nich leży, to one zaczynają być takie sflaczałe, wymie-, wymemłane, wyduźdane i wyglądają nieestetycznie.
To prawda. Ale od razu zapytam, bo pewnie będą też pytania, bo super jest taka wypchana. Co to za poduszka w IKEA?
To jest w IKEA, ale, y, znaczy jakiś zwykły wkład, po prostu kupiłam wkład wielkości pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, natomiast stwierdzam, że wsadzę chyba jeszcze jeden, bo ja lubię, jak poduszki są takie, takie jędrne, sprężyste, że jak wtapia się w nie palce, to one są jak taka skóra jędrnej, wysportowanej kobiety i ja lubię taki, ja bardzo lubię taki efekt po prostu na podusiach takim, że ona jest taka plastyczna, <laughs> muszę sobie pomacać, że ona jest taka plastyczna.
A, okej. Nabite. To już wiem, po co ci takie poduszki. Nie, ale super jest.
E, śmieję się oczywiście.
Ładnie to wygląda, naprawdę.
W każdym razie to jest kwestia wizualna. Po prostu takie poduszki dekoracyjne zdecydowanie lepiej wyglądają, kiedy są ładnie napchane od środka, bo trzymają swoją formę, trzymają swój kształt, one gdzieś tam, ten materiał się ładnie układa.
Pamiętasz cenę?
E, kosztowało, ojejku, nie pamiętam, jeszcze kupiłam je na promocji minus dwadzieścia, koło dwudziestu złotych, dziewiętnastu złotych, więc super.
Mm. No to wtedy to faktycznie jest sens.
E, zresztą ja w ogóle, jeżeli są tylko promocje, zawsze korzystam z nich, bo uważam, że kapital, to jest kapitalna opcja i można dużo zaoszczędzić.
No bo w regularnych cenach bardzo drogie w ogóle są te poszewki. Bywają bardzo drogie.
Bywają, ale to zależy też z jakich materiałów, bo jak są szyte na przykład, no to, no to też jest inaczej, ale ta jest naprawdę fajna, także polecamy.
Okej.
I ja tutaj, jak na spowiedzi, muszę Wam powiedzieć, że byłam największym hejterem różowego koloru.
To śliczne. Różowe. To prawda.
Naprawdę, jak widziałam różowe rzeczy, to dostawałam palpitacji.
Nawet córka miała zakazane nosić różowe rzeczy.
<laughs> Ona chodziła w czarnych ciuchach. No ale ostatnio, nie wiem z czego to wynika, czy z jakiejś zmiany, która się we mnie dzieje, czy z tego, że, no myślę, że na pewno też, z tego, że trafiam na piękne różowe rzeczy, które są bardzo eleganckie.
Zapewne. No ale umówmy się, ten róż też jest subtelny i taki, wiesz, pudrowy róż jest na przykład piękny, nie?
W granicach y, dobrego gustu.
Czy herbaciany.
Oczywiście się śmieję.
Tak.
E, wazon jest piękny sam w sobie.
Piękny.
Mnie on urzekł właśnie tymi zdobieniami, że wygląda jak taki kryształ zrobiony. Kryształ to oczywiście nie jest. Wazon został kupiony w Homli, też na promocji, zapłaciłam za niego piętnaście złotych.
E, I y, no co, no jest różowy, jest rzeźbiony.
Zwłaszcza z tymi kwiatkami pięknie wygląda. Powiedz od razu, co to jest.
A, no właśnie, bo jeżeli się pojawią pytania. Ja pojechałam któregoś dnia, słuchajcie, do, na taką giełdę florystyczną.
Już myślałam, że na polu <laughs> znalazłeś.
Nie, to jest gipsówka. Kupiłam cały duży bukiet gipsówki, ponieważ zawsze bardzo chciałam mieć gipsówkę w domu. E, I zapytałam się pana, czy mogę to ususzyć. Pan się na mnie spojrzał trochę dziwnie i stwierdził, że nie, tego się nie suszy. Ja stwierdziłam, co mi szkodzi, trzeba próbować. Ususzyłam ją. To jest sucha gipsówka, wygląda super. Nie, e, ja, y, bardzo mi się podoba gipsówka sama w sobie, natomiast y, zapach gipsówki jest tak obrzydliwy. Albo ja miałam jakąś dziwną, ale to śmierdzi jak miód z moczem, naprawdę.
Nie wiem.
E, I z takimi skarpetami potreningowymi, więc no, dla mnie zapach jest w ogóle nie, nie do przejścia, więc ja ją ususzyłam, y, już nie pachnie, ładnie zdobi, troszeczkę się zmienił kolor, bo ona troszeczkę teraz zżółkła. Miałam mówić o wazonie, a mówię o gipsówce. W każdym razie jak macie gipsówkę, możecie ją suszyć, bo ładnie wygląda. A wazon jest za piętnaście...
No ale zestawienie jest ekstra.
Ale zestawienie jest ekstra e, i wazon jest śliczny za piętnaście złotych. Jeszcze do tego były takie małe świeczniki, ale to pokażemy Wam w kolejnym haulu domowym, także polecamy. Mówiłyśmy o poduszkach i mówiłyśmy o świecach. I teraz proszę Cię, moja droga, trzeba sobie pokazać.
Czas je pokazać. O matko, te pojemniczki robią robotę.
Śliczne są, prawda? Są takie urocze. I tutaj y, mamy H i M Home i ja mam Firewood Fix.
Ale pachnie już... O rany.
No i powąchaj to.
A tu jest...
To nie są ładne zapachy.
O, no piękne. Tu jest...
E, oba te zapachy są trochę takimi męskimi zapachami, prawda?
To prawda. Zwłaszcza ten.
Ale ten też ma taką nutę takich męskich perfum.
Ma, ale jest łagodniejszy. Ten jest bardziej intensywny.
Ten jest bardziej intensywny, ale ja w ogóle uwielbiam świece zapachowe, które idą w stronę takich męskich zapachów, bo e, uważam, że wnętrze, które pachnie w taki sposób, jest niesamowicie eleganckie i no podoba mi się takie, no takie...
No takie zmysłowe, nie? Ponadto od razu mi się kojarzy z czernią, złotem, tylko nie mylić z zakładem pogrzebowym, bo ostatnio usłyszałam, że...
Pokaż. Potrzymaj to na chwilkę. No nie! <laughs> No nie!
Bo pracuję nad pewną rzeczą, potrzebuję kolory i właśnie do grafiki stwierdziłam, że może złoto, a potem usłyszałam, no do, do złota to najbardziej pasuje czerń, ale to od razu skojarzenie z zakładem pogrzebowym.
Mhm. A biel też.
Serio? Czy Wam się kojarzy złoto z czernią z, z zakładem pogrzebowym? Nam z elegancją, zmysłowością, yy, no nie?
Tak, ale dajcie znać, jak, z czym Wam się kojarzy. A no i słuchajcie, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć ten słoiczek, ten słoiczek dziewięć złotych.
Z...
Co prawda ja nie paliłam jeszcze tych świec, więc nie wiem, jak jest z intensywnością zapachu. Stałam przy kasie, kupując inne rzeczy i były tam te, te słoiczki, powąchałam, zakochałam się, stwierdziłam, że wypróbuję, bo cena jest kapitalna.
Rozumiem, że słoiczki zostawiasz później.
E, na pewno, no zwłaszcza ten, bo ten jest tak piękny.
No, piękny.
Co prawda nie wiem, co tu w środku włożyć do tego.
To się jeszcze okaże.
A jak macie jakieś pomysły, na co można takie coś wykorzystać?
Na resztkę kawy, która ci została na przykład.
Na resztkę kawy.
Albo sól.
U mnie nie zostaje kawa, bo my pijemy takiej ilości kawy, że zawsze nigdy nie zostaje.
No tak, to prawda. A ja jeszcze przychodzę i dopijam.
No.
Ale się wymyśli.
Się coś wymyśli, dajcie znać.
Czy mam być trzymaczką dzisiaj?
Możesz, o, jak taka hostessa.
Czuję się dzisiaj trzymaczką, ale z dużym zainteresowaniem oglądam, co Kaja wybrała, bo ja nie mam w ogóle do tego serca, ani czasu, ani w ogóle no.
Proszę. Dobrze, ja tutaj będzie taki dzyndzybałek, bo muszę Wam powiedzieć, to są ręczniczki do rąk, które kupiłam w H i M Home, które są w dwupaku. One były zawiązane też taką piękną kokardką, więc nawet na prezent dla kogoś wyglądało to prze, e, przeuroczo. Kup...
trzydzieści na pięćdziesiąt z tego, co widzę. I żeby nie było, że różowe to jest łosoś.
Wymiar. No nie, to jest róż. No już, już, już bądźmy szczere, to jest róż.
No ale nie, no znowu nie jest to róż taki strokaty, nie?
Ale to jest ładny róż, to jest elegancki róż, to jest, to jest taki róż, który no, jestem w stanie zaakceptować, ale widzicie, coraz więcej różowych rzeczy się u mnie pojawia, matko. No dobrze. W każdym razie ona jest, te ręczniki są przeznaczone do naszej toalety dla gości, która ma taki grafitowo-czarny kolor cała, więc stwierdziłam, że do ożywienia, do takiego akcentu, który by to ładnie przełamał, a będzie fajnie wyglądało, a ponadto faktura tych ręczników jest przepiękna, bo to nie jest taki klasyczny ręcznik gładki, tylko przez te wzory, które tutaj ma i przez te, jak to się nazywa?
Mhm. Frędzelki.
Frędzelki, które są na dole.
A ty mówisz dzyndzybały.
No dzyndzybał to co innego, ale takie frędzelki, które są, to wygląda to bardzo fajnie.
Okej, to frędzelki. I sto procent bawełna.
Yy, też kupione na promocji, zapłacon-, zapłaciłam za nie chyba piętnaście złotych za dwupak, także, także też super cena, też fajne.
Ty to zawsze coś znajdziesz.
I ostatnia rzecz, moja kochana, podaj.
Podam.
<laughs> Podaj. I tutaj pokazujemy, właściwie możemy dwie rzeczy pokazać.
Tak.
Kwiat, który był kupiony w Biedronce, który ma, y, tak, który ma piękny taki bordowo-zielono-szary kolor, ale w ogóle ten kolor jest taki jesienny, jak go zaczęłam, to kupiłam go ze względu na kolor.
Piękny. Serio? No. Ale mówiłaś, że nie lubisz bordo. Ale w ciuchach.
Ale, ale w ciuchach, ale to... Ale masz rację, tak powiedziałam.
Mówimy o tym w Zarze, nie? W sensie ciuchy z Zary chyba.
Tak, tak.
Mówiłaś, że jakie, jakiego koloru nienawidzę.
Nie lubię w ciuchach.
I ja w sumie nie wiem, a Kaja stwierdziła, że bordo. Znaczy fakt, że ciuchy bordowe, ale masz bordo.
No. Ale kwiat wygląda pięknie. A jeszcze zobaczcie, jak pięknie się komponuje ze złotą osłonką i o tej złotej osłonce właśnie chcemy Wam <laughs> powiedzieć.
Piękny jest. Tak, znowu H and M Home.
Ch-, tak, i ona jest metalowa. Tutaj na górze jest takie no, zdobienie, z-, wyżłobienie.
Wyżłobienie. Mhm.
Tutaj są jeszcze takie wyżłobienia wzdłuż całej tej doniczki. Jest w pięknym złotym kolorze, bo to złoto jest śliczne.
Tak.
Ono nie jest ani żółte, ani takie bardzo chłodne, ani pomarańczowe. To jest takie piękne, ym, idealne, czyste złoto.
Czyste złoto, nie?
No i co? Kosztowała chyba około sześćdziesiąt złotych, więc nie należała do najtańszych.
Auć.
Yy, ale poczekaj, kupiłam na minus piętnaście. <laughs>
O, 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 a możemy jakoś delikatnie tylko kwiata pokazać?
Tak, wiesz co, poczekaj, tylko nie tak, bo W ogóle muszę go przesadzić, dlatego że
A, słuchajcie, jest metoda na wyciąganie, bo ja bym pociągnęła za liście, nie?
no i byś... O, i od razu mogę Wam powiedzieć, co to jest za kwiatek.
A.
Nie, nie mogę Wam powiedzieć, bo nie ma etykiety.
Okej.
Się etykieta...
Jak znajdziemy nazwę, to podlinkujemy na dole.
Tak. Mhm. Ale co?
Okej.
No metalowa doniczka.
No wrzucaj, wrzucaj, bo razem wygląda lepiej.
Z, y, ja tylko, ja zasugerowałabym tylko, żeby do środka wkładać kwiatki w tych plastikowych osłonkach, odpowiednio dużych, na przykład do wymiaru takiej, tej metalowej osłonki, dlatego że jest to metal i metal bez problemu wchodzi w reakcje chemiczne, jeżeli będziemy używać jakichś odżywek do kwiatków, jakiejś chemii, e, ziemia, woda.
Czyli nie wrzucamy ziemi bezpośrednio po prostu, ale to jest też osłonka, więc nie ma dziurek, więc...
Znaczy pewnie można, ale... Mhm.
Yy...
Ja bym po prostu tylko ze względu na to, że to się w-, może odbarwiać i wchodzić w jakieś reakcje, to, to...
Aha, okej.
Ale nie mam doświadczenia z takimi osłonkami jeszcze, więc jeżeli Wy macie, to dajcie nam znać, jak Wy sobie z tym radzicie, albo co najlepiej jest zrobić.
Bo ja wiem, że normalnie kwiatek to powinien być w takim, że ma dziurki, że jeszcze tam jakiś grymsik, grzymsik?
No. To ja wiem.
Grymsik się wrzuca, kramys.
Keramzyt. <laughs> No, no.
Ziemię i tak, i ewentualnie to wszystko w osłonkę. Ale może się mylę.
Nie, nie mylisz się na pewno, tylko wiecie, często jak się patrzy na jakieś rzeczy, które są ładne, to kupujemy, żeby to na-, cieszyło też nasze oko, a niekoniecznie jest to zawsze idealne i zdrowe dla kwiatów, no ale nie można mieć wszystkiego.
Dajcie znać. I praktyczne, tak. Nie można mieć, ale można mieć tanie rzeczy polecone przez Kaję.
Ym. Y, tak, zapraszamy do takich odcinków, będzie jeszcze ich na pewno więcej, bo jeszcze mam dużo rzeczy, które kupiłam na promocjach.
Wrzucamy tu playlistę właśnie z Home Decor i czekamy na informację, czy, co Wam się spodobało najbardziej.
Tak. Albo co udało Wam się jeszcze fajnego upolować, dajcie znać. O, ja wiecie co, szukam y, pięknych łyżeczek do y, latte y, w kolorze złotym. Także jak y, macie, widzieliście, to ja poproszę chętnie o taką informację.
O!
To co? Y, buziaczki dla Was, miłego dzionka, widzimy się niebawem. Y, no i co? Pa, pa!
Pa!